Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji kamerki Xiaomi Auto Webcam Pro W dziewięćdziesiąt. Ogólnie opakowanie wygląda dość, jest dość proste, ale też schludne. Mamy tutaj produkt, nazwę. Tutaj mamy napisane, że ma wbudowany mikrofon, rozdzielczość Full H D. Może być wykorzystywana przy wideokonferencjach, czy tam wideorozmowach. Ma funkcję plug and play. Tutaj mamy tam jak pokrótce specyfikację. Autofokus. Ten mikrofon, który ma ta kamerka, ma funkcję wygłuszenia hałasu. Posiada wielofunkcyjny taki grzbiecik, nie wiem jak to nazwać, i wspiera wiele y, systemów oraz no, o, po prostu systemów. I ogólnie y, tutaj w opakowaniu tej kamerki nie ma, y, ponieważ jest ona jest ona tutaj. A dlaczego? Y, bo ogólnie miałem pewne problemy z nagraniem. Nagrywam ten odcinek drugi raz, więc no nie ma takiego unboxingu. No. Ogólnie kamerka wygląda tak. Zwykła czarna y, budowa. Tutaj w ogóle wygląda, jakby można było tym kręcić, ale to tym nie można jednak kręcić. Co z tyłu mamy legendarny napis Made in China. No i można sobie na przykład o tak, no i można sobie na przykład tak o postawić. Będzie elegancka miniaturka. O. No. Więc co, myślę, że tak jakby z pokazania sprzętu to by było na tyle. Można teraz podpiąć do komputera i zobaczyć, jak wygląda wideo na niej. Przepraszam, z niej. Dobrze, mamy więc naszą kamerkę. Jakość wideo tej kamerki jest no dość dobra. Tam trochę się coś psuje, ale no tam mam okno i nie miałem jak go zasłonić. Miałem tylko firankę, a to za dużo nie daje. No. Ogólnie jakoś te, no, fokusy, jasność działają bardzo dobrze. I nie mówiłem o cenie tej kamerki. Jej cena to było, i teraz słuchajcie, yy, Normalnie kosztuje dwieście dwadzieścia złotych w tym sklepie, w którym kupowałem, ale była przecena na dwieście złotych. I z tych dwustu złotych jeszcze z jakimś tam kodem była promocja na sto pięćdziesiąt niecałe. Więc myślę, że jak ta, za taką kamerkę to jest dość dobra cena. Ponieważ, y, no, mamy dość dobrą firmę, jaką jest Xiaomi. Y, ja z doświadczenia wiem, że ta firma robi no dość dobrą elektronikę. Mamy te wszystkie autofokusy, autojasności, co na pewno też, y, dużo pomaga. Ja tak myślę, że jak ktoś na przykład zaczyna streamować, to taką kamerkę może sobie kupić, nawet jakby była za te dwieście dwadzieścia. To duży budżet nie jest. Yy, no i co? Myślę, że to byłby koniec tego odcinka. Dzi-, dzisiaj tak króciutko, yy, no bo też nie miałem za bardzo co opowiadać, nie było żadnego unboxingu, sorry. Nie było żadnego unboxingu ani nic. No niestety nagranie się wykrzaczyło, mam nadzieję, że to się nie wykrzaczy. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i do zobaczenia w następnym. Ciao!